Rozbierz ich. Ale może byśmy...
Rozbieraj ich, mówię ci!
Panie pośle, ja mam lepszy pomysł.
Dobry.
Co?
Nie ma wyraźnego zakazu.
To idziemy. Heniu, prowadź pierwszy. Idziemy, proszę bardzo. O, tu jest ta cela, o której panu mówiłem. Proszę bardzo. O, to jest ta, ta. Ona może tu z zewnątrz tak okazale nie wygląda, ale od środka... Proszę bardzo, może panowie wejdą.
Tak.
Tak, ja zaraz zapalę światło i będzie widać lepiej szczegóły. Tak. A tak się zamyka.
To już zamknięte?
Tak, tak.
Już zamknięte jest, bo mam nowe zamki takie kupione, sprowadzone specjalnie.
A państwo jesteście wolni.
Tak?
Możecie iść do domu.
To wolni.
O co chodzi? Otwierać.
O co chodzi? O co? Chodzi o to, że ja do policji zgłosiłem się sam, z własnej woli. I po to, żeby łapać złodziei, a nie po to, żeby wysługiwać się takim palantom jak wy. Tak, za te wasze prywatne interesy, krycie afery, brudy. A muszę, bo ciągle przychodzą nowi i ciągle każą mi to samo. I ja już od tego zwariowałem. Tak! Odkrywaj, Heniu. Ja za siebie nie odpowiadam.
Czy ty wiesz, co ty robisz? Czy ty wiesz, że mnie chroni immunitet poselski?
To jest równoznaczne z zamachem stanu,
to jest wystąpienie przeciwko przedstawicielowi najwyższej ustawodawczej władzy w tym kraju!
To jest zamach na Trzecią Rzeczpospolitą!
Przeciwko Polsce występuje!
W tej chwili To jest zamach stanu!
przeciwko Polsce! Immunitet mnie chroni!
Zamach stanu! To jest zamach stanu!